Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w popołudniowym materiale. Temat przesłuchania Ziobry poruszymy dzisiaj na pewno na live, na który już teraz Państwa na 20:00 zapraszam, ale muszę słowem komentarza pochwalić pana ministra spraw wewnętrznych i administracji Marcina Kierwińskiego, a wiecie, że rzadko kiedy chwalę polityków. No nie mówię o pisowcach, bo to nie politycy, tak? Tam cała reszta, ale polityków Koalicji Obywatelskiej. Tu pan Kierwiński dołącza do tej grupy sprawczych polityków, którzy dopilnowali, dowieźli to, co dowieść mieli. I proszę Państwa, jak mówiłem, Ziobro już od dłuższego czasu planował, jak uniknąć tego przesłuchania. Zaprzągł do tego swojego kumpla, swojego, mówiąc tak kolokwialnie, dyszla Święczkowskiego, który próbował wymuszać określone zachowania na funkcjonariuszach policji. Ciekawe, czy z tego będą wyciągnięte konsekwencje. Również próbował zmuszać sąd do określonych działań. W tej sprawie nawet sąd, w tej chwili sąd, Wydział Karny Sądu Okręgowego w Warszawie, prowadzi, można powiedzieć, takie postępowanie ocenne, prawnokarne, czy mogło tu dojść do przestępstwa. Nie bardzo wiem, jak może wyglądać takie postępowanie wyjaśniające, bo to raczej sprawa jest oczywista. To jest kwestia może godziny, dwóch, trzech, żeby nad czymś usiąść, przeczytać, wyciągnąć wnioski, bo jaki koń jest, każdy widzi. Ale nie mówię o Giertychu. To takie przysłowie. Marcin Kierwiński, proszę Państwa, przygotował się do tego. Ja, jak wiecie, mówiłem wcześniej, że był plan Ziobry, że może się pojawić w Warszawie, że będzie chciał uniknąć zatrzymania w takiej formule, by nastąpiło to bez udziału mediów. Zobaczcie, że nikt poza Republiką nie pojawił się na płycie lotniska. Nie wiadomo, dlaczego zostali wpuszczeni, kto na to wydał zgodę. To z pewnością będzie sprawdzane później, bo wiadomo było, że leci do Polski. No właśnie. I teraz pytanie, co się takiego stało? Może kiedyś to zostanie ujawnione, poinformowana opinia publiczna, jak to Ziobro dostał bardzo jasny komunikat, że albo przyleci do Polski i bez większych fajerwerków zostanie zatrzymany na lotnisku, nie w terminalu, tylko na lotnisku i przewieziony zostanie do Sejmu, gdzie został zamknięty w pokoju na klucz. Można powiedzieć, że to jest pierwszy raz, kiedy zanim tak komisja śledcza się zebrała, Ziobro siedział zamknięty w pokoju, pilnowany przez Straż Marszałkowską i nie mógł z tego pokoju wyjść.
To jest może drobiazg, to jest pewien niuans, ale to jest ten pierwszy raz, kiedy, zobaczcie, nie ma Bodnara, Korneluk ma jakby no, coraz mniejsze możliwości i dobrze. Nie ma Siemoniaka, który przecież nie wiem, zakazał, bo wydał jakąś decyzję, że policja stała pod siedzibą Republiki, jak Ziobro perorował sobie ex cathedra, a komisja śledcza czekała. Wtedy ministrem spraw wewnętrznych i administracji nadzorującym policję był przecież Siemoniak, który ośmieszył i policję, i rząd, i Donalda Tuska. Siemoniak dalej jest koordynatorem służb specjalnych, zobaczymy jak długo, bo wraca temat Agnieszki Kwiatkowskiej-Gurdak, tego, że przez rok blokowała pracę komisji i, o czym Państwo pewnie nie wiedzieliście, blokowała też pracę prokuratury. Bo wyobraźcie sobie, że nie przekazywała Prokuraturze Krajowej, zespołowi śledczemu do spraw Pegasusa dokumentów, które prokuratura żądała. Spowolniała ten proces. Do tego będzie potrzebne śledztwo, będzie potrzebne przesłuchanie Kwiatkowskiej-Gurdak, pewnie Totumfackich, Siemoniaka, tego generała Kujawy i tej pani Żochowskiej. Tam jest całe towarzystwo. Jak nie w tej, to w kolejnej kadencji. Dopilnujemy tego, drodzy Państwo, co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Wracając jednak do ministra Kierwińskiego, to on zatrzymał Wąsika i Kamińskiego. Wykazał się odwagą, wykazał się charyzmą i determinacją. Zobaczcie, że zresztą pisałem o tym na X-ie, sugerując rzecz jasna, ale zrobiłem to publicznie, by jednak to zatrzymanie miało miejsce zaraz w samolocie, tak by nie robić szopki na lotnisku, nie robić szopki w terminalu, tylko od razu Ziobrę z samolotu zawinąć, przewieźć go do Sejmu, przekazać Straży Marszałkowskiej, zamknąć łobuza pod klucz, niech siedzi, niech czeka, tym razem to on będzie musiał czekać na komisję śledczą, jak się zbierze, a nie tak jak było poprzednio, to komisja musiała czekać. Wtedy pani Sroka, pani przewodnicząca Sroka popełniła błąd. Ja też pisałem, pamiętam, na X-ie, oznaczając ją posiedzenie obserwujemy, by tego nie robili. Powinni byli wtedy go przesłuchać, ale dobrze się stało, bo mieli czas, żeby się przygotować jeszcze lepiej. Nie ma już Bodnara. To jest jakby najważniejsze, więc prokurator generalny jakby wydał dyspozycję, aby wszystkie niezbędne dokumenty, które są potrzebne komisji, zostały jej przez prokuraturę krajową wydane, bo wcześniej z kolei to Korneluk blokował przekazywanie komisji śledczym sejmowym dokumentów. Pamiętacie sprawę Dudzińska, Wrzosek, przesłuchanie, możliwość składania fałszywych zeznań.
Miała być konfrontacja i nie było. To też będzie wymagało wyjaśnienia. Zobaczcie, ile tych spraw jest, za które będzie musiał Bodnar z Kornelukiem odpowiedzieć, bądź je wyjaśnić opinii publicznej, bądź też samej prokuraturze. Nie wiem, może Bodnar tradycyjnie złoży na siebie zawiadomienie. Przecież on jest takim turbolegalistą, niech je złoży. Proszę Państwa, Kierwiński osobiście mi zaimponował, bo cała akcja, która została przeprowadzona, została przeprowadzona w taki sposób, że przekonano Ziobrę do tego, by do Polski przyleciał, by zdawał sobie sprawę z tego, że jeżeli tego nie zrobi i zacznie kombinować, to i tak znajdzie się przed obliczem komisji i tak. I tak zostanie doprowadzony i tak. Nie będę wnikać, jakie działania operacyjne podjęły służby podległe ministrowi Kierwińskiemu, ale jestem głęboko przekonany, że też współpraca z belgijskimi służbami, a przypominam, że był przecież minister Kierwiński europosłem i na pewno swoje kontakty ma, też na pewno przyniosła pozytywny efekt. Ponieważ Ziobro mieszka w luksusowym apartamencie ze swoją żoną zwaną Pati Koti, czyli Patrycją Kotecką Ziobro, w ekskluzywnej, bardzo prestiżowej belgijskiej dzielnicy, brukselskiej dzielnicy. I wszyscy wiedzą gdzie, więc nie wiem, po co policja pojechała do Jeruzala, czy tam do Krynicy. No, zrobili to pro forma. Ja bym tego nie robił, no ale powiedzmy, że minister Kierwiński nie może nakazać czegoś policji, ale jakby nadzoruje jej czynności. Oni chcieli być tacy zachowawczy, wiedząc, że tam nikogo nie zastaną, jednak pojechali. Oczywiście dali się nagrać, odstawiono szopkę, pukali do zamkniętych drzwi, wiadomo było, że go tam nie ma. No ale jakby odfajkowali, to mi przypomina trochę szukanie Obajtka. Doskonale wiedzieli, jak można Obajtka zatrzymać, ale wtedy Bodnar, Korneluk, dlatego Obajtka nie zatrzymano. W ubiegłym roku przed wyborami do Europarlamentu i dlatego Bodnar doprowadził do tego, razem z Kornelukiem, że Obajtek uzyskał immunitet Europarlamentu, bo mógł zostać zatrzymany, doprowadzony, przesłuchany, a sprawa składania fałszywych zeznań w sprawie Nisztor, Obajtek i Jakubowski jest cały czas niezamknięta. Też jestem ciekaw, kiedy ten temat ruszy, bo Nisztor przecież nie ma żadnego immunitetu, już dawno można było mu ogłosić zarzut. Także, drodzy Państwo, minister Kierwiński to nie jest jego ostatni sukces. Okazuje się tym właśnie państwowym. Zobaczcie Państwo, że też trzyma się blisko Donalda Tuska, jest mu w 100% lojalny. Rezygnuje z mandatu europosła, wraca do Polski. Dzisiaj doprowadził do tego, można powiedzieć dokładnie wedle takiego pozytywnego schematu, czyli Spowodował, że Ziobro dobrowolnie wrócił do Polski. Przyleciał samolotem, mógł zostać odwieziony na lotnisko przez belgijskie służby. Mógł wrócić belgijskim samolotem, nawet tamtejszych służb, w kajdankach, na przykład zespolonych, zatrzymany w domu o 6 rano, wyciągnięty z łóżka, skuty, zawieziony na lotnisko, przewieziony do Polski, przekazany służbom. To byłaby dopiero szopka. Ale zauważcie, że oni wiedzieli, że tak może być. Dlaczego? Dlatego, że tam jest taki parareporter z tej Republiki, Brodnicki czy jakoś tam, nie wiem, na B jakoś ma na nazwisko. On leciał z Ziobrą tym samolotem. Czyli oni wiedzieli o tym, patrzcie, jakie są jeszcze wycieki ze służb, z policji szczególnie. Oni wiedzieli o tym, że może nastąpić zatrzymanie Ziobry w samej Brukseli. Dlatego wysłali Republikę tam, żeby oni cały czas byli na miejscu, że w razie czego, bo Belgowie by się nie szczypali z Ziobro, tak? Dla nich to jest nikt, jest prośba strony Polski, wiadomo, koleś ma zostać zatrzymany, to zostaje zatrzymany i koniec pieśni. I ten moment, proszę Państwa, kiedy Ziobro dobrowolnie jedzie na lotnisko, jest oczywiście filmowany przez Republikę, oni cały czas liczyli na to, że będzie jakaś szopka. Ale Ziobro wiedział, że jeżeli spróbuje coś wykombinować, to trafi w kajdankach, już będzie w kajdankach na lotnisku w Brukseli. Przylatuje do Polski. Na lotnisku czeka policja. Najbardziej mi się śmiać chciało, kiedy TVN24 rozgorączkowane próbowało powiększać ten obraz lotniska, ten samolot jak wylądował. Nawet czułem pewien zawód, że nie było tematu na przykład jakie opony ma ten samochód, jakie jest marki, a jaka jest historia tej, wiecie, bo jak oni grzeją temat, pojawiają się eksperci i zaczynają opowiadać o tym, na przykład czy Ziobro miał płaszcz kaszmirowy, czy może wełniany, jakiś inny, a może to był ortalion, i powołują ekspertów, śmiać mi się chce, bo to jest takie ubijanie piany, coś, co mogłoby trwać, tak jak u nas materiał, nie wiem, 12-15 minut i się zmieścić, no czasem się rozględzę do 25, to oni grzeją temat przez kilka godzin, opowiadając najróżniejsze historie. Tutaj podobnie było, opowiadali o optyce, o tym, że nie można powiększyć zbytnio obrazu, a Piasecki jeszcze powiedział, że ma sokole oko i że on tam niewiele widzi. Pośmiać się można było. Najważniejsze, proszę Państwa, są pewne symbole, które są ważne. Może one są drobne, ale są ważne. Czyli Ziobro w Sejmie, zamknięty pod kluczem, pod kuratelą Straży Marszałkowskiej, czeka na przesłuchanie, tak, o przesłuchaniu już samym tym, co się w tej chwili dzieje w Sejmie, porozmawiamy o 20, ale największe brawa dla ministra Kierwińskiego. Zobaczcie, że nie dał się po prostu zrobić przysłowiowe bambuko. Dowiózł. I wielkie brawa dla Kierwińskiego za to, jakim jest politykiem, jakim jest człowiekiem, jaki ma charakter i uważam, że za 2 lata Kierwiński ma mój głos. Mam nadzieję, że Państwa również. A ja zapraszam o 20 dzisiaj już króciutko, bo pewnie wszyscy są rozgorączkowani sprawą przesłuchania Ziobry i słusznie. A ja zapraszam o 20 na live, na pewno o tym porozmawiamy. Smutny Ziobro w kajdankach to jest widok, który chyba jest najmilszy naszemu sercu. Do zobaczenia o 20. Bardzo dziękuję za uwagę. Przepraszam, krótki materiał, ale wiecie, dużo się dzieje. Też pewnie macie ochotę jeszcze zobaczyć jeszcze coś, jeszcze coś, więc dzisiaj już nie będę popołudniowo was zamęczać. Do zobaczenia o 20 na live, na który wszystkich bardzo zapraszam. Widzimy się.